Święty, przyjdź,
Prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni dobrem będziem utwierdzeni.
Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
zmiłuj się nad nami. módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami. Amen.
Apologetyczny katechizm katolicki opracował ksiądz Gadowski, Miejsce Piastowe, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Dalsza część z rozdziału, czy, czy z części o nadziei i modlitwie chrześcijańskiej, pięćdziesiąty ósmy rozdział o modlitwie, punkt sto pięćdziesiąty ósmy. Co znaczy modlić się? Modlić się znaczy mówić do Boga, aby Go uwielbić, podziękować Mu za dobrodziejstwa i prosić Go o różne łaski. Święty Augustyn nazywa modlitwę kluczem do nieba, bo przez nią dostępujemy darów niebieskich. Katechizm trydencki dodaje, że przez modlitwę pomnażamy siły duszy naszej, a najwięcej wiarę i nadzieję, bo wzrasta nasza ufność w pomoc opatrzności Bożej. Przez modlitwę pomnaża się też miłość ku Bogu, który w dobroci swojej skłania się ku prośbom naszym. Miłość ta sprawia również, że chętnie rozmawiamy z Bogiem na modlitwie, bo ci, którzy się kochają, chętnie ze sobą przestają i rozmawiają. Modlitwa skutecznie oddala pokusy i przezwycięża w Bogu te, które nas nagabują, i przezwyciężał w Bogu te, które nas nagabują. Im silniej pokusy uderzały na Pana Jezusa w Ogrójcu, tym goręcej On się modlił i nie ustawał w modlitwie. Uczył też Pan Jezus, że niektóre napaści szatańskie można oddalić jeno postem i modlitwą. Modlitwa wstrzymuje również kary Boże. Gdy Bóg chciał wytracić na pustyni Żydów bałwochwalczych, Mojżesz modlił się gorąco o przebaczenie ich winy. Bóg rzekł wówczas: puść mnie, abym ich wygładził. Mojżesz jednak nie zaprzestał się modlić i przejednał Boga. Pismo Święte przypisuje tu modlitwie rodzaj wszechmocy, powstrzymującej karę Bożą. I teraz sprawiedliwi mogą modlitwami swoimi wyprosić darowanie kar grzesznym. To też Bóg zachęca każdego. Wzywaj mnie w dzień utrapienia, ja Ciebie wyrwę, a Ty mnie czcić będziesz. Dalsza część, daj Boże, nastąpi. Pouczenia duchowne ojciec Eginald Maria Garrigou-Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego. Wstępem do życia w niebie z rozdziału dziesiątego oczyszczenie czynne woli. I przypomnę parę rzeczy o tym, o czym czytam o egoizmie jako głównej wadzie woli, która skutecznie nasze życie religijne może zniszczyć i niszczy, jeśli, jeśli się mu poddamy. Dlaczego? Bo y, y, mowa jest o, o miłości własnej, a miłość własna y, nie jest rozumiana jako wypełnienie przykazania będziesz miłował Pana Boga i bliźniego swego jak siebie samego, tylko jako zaprzeczenie właśnie tejże miłości. I na czym polega ta, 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 ta miłość własna, fałszywość, miłość własna, egoizm, tak jak tu jest określany. Przypomnienia, że wola zwraca się ku dobru całego człowieka, że człowiek siłą woli, siła woli w poruszaniu siebie i innych władz do czynu pochodzi z uległości tejże woli wobec Boga, z uzgodnienia z wolą Bożą, gdy wtedy przez łaskę siła Boża przechodzi na nią. No ale teraz ważne ze względu na grzech pierworodny, że co jest? Nie wpadając w przesadę pierwszych protestantów i jansenistów, musimy przyznać, że rodzimy się z wolą skłonną do egoizmu, do nieuporządkowanej miłości siebie. To jest z naturą. Z na, naturą skażoną grzechem pierworodnym związaną.
Jest, jest to rana zwana złością, przejawiająca się często jako gruby egoizm, którego powinniśmy się wystrzegać, a który stanowi domieszkę wszystkich naszych czynów. Czyli wszędzie będzie obecny egoizm. Wszędzie będzie to obecny. Główną wadą woli jest ten brak prawości zwany miłością własną lub nieuporządkowaną miłością siebie, która zapomina o miłości należnej Bogu i bliźniemu. Miłość własna, czyli egoizm, jest oczywistym źródłem wszystkich grzechów. Oczywistym źródłem wszystkich grzechów. I teraz jak, jak jasna, jasna rzecz, że wola własna, którą się określa jako wolę niezgodną z wolą Bożą, jest źródłem wszelkiego grzechu. I teraz jak, jak ten egoizm, nieuporządkowana miłość własna może się przejawiać? Utylitaryzmem albo kwietyzmem. Utylitaryzmem to jest użytecznością. Jak ona wtedy działa? Utylitaryzm teoretyczny lub praktyczny nie widzi w egoizmie zła, lecz siłę, którą należy miarkować. Czyli jedynie trochę okiełznać, ale sama w sobie nie jest czymś złym. I będą psychologowie, którzy, którzy będą tak, psychologowie, nie wiem jak tam z całą psychologią, że pomyśl o sobie, musisz pomyśleć o sobie. Właśnie w tym rozumieniu. Czyli dać upust egoizmowi, co najwyżej go zmiarkować. Co najwyżej go zmiarkować. Czyli widzi cnotę, utylitaryzm teoretyczny, praktyczny nie widzi w egoizmie zła, lecz siłę, którą należy miarkować. Ta doktryna sprowadza cnotę do interesu. Do interesu. Jest zabiciem wszelkiej moralności. Sprowadza ona do pożytecznego i przyjemnego dobro moralne. A teraz co się utylitaryzm praktyczny prowadzi do pychy, która skłania do uważania siebie za centrum wszystkiego, co nas oznacza. Jest to pycha panowania jawna lub ukryta. Co robi kwietyzm? Przeciwnie. Chciał potępić wszelką miłość interesowną, nawet pragnienie nagrody wiecznej, jakby, by, jakby był jakiś nieporządek w nadziei chrześcijańskiej. Czyli, czyli kwietysta powie, ja tego nawet dla nieba nie robię. Ja jestem tak dobry, że ja nawet o niebie nie myślę, bo gdybym myślał o niebie, to wtedy bym nie był bezinteresowny. I co, co jest, co jest że, że pod pozorem tej absolutnej bezinteresowności wielu kwietystów wpadło w lenistwo duchowe, które przestaje się interesować świętością i zbawieniem. Czyli tak jest, tak jest bezinteresowny, że, że z lenistwa nie będzie w ogóle już ani świętością, ani zbawieniem, bo on już wszystko ma. On już jest tak bezinteresowny, jest dobrym człowiekiem.
I teraz warto by było jeszcze, zanim zacznę, zwrócić uwagę. Diabeł, który jest, no nie można powiedzieć doskonałym psychologiem, ale po Panu Bogu naturę ludzką najlepiej zna z perspektywy przyglądania się jej. No, diabeł o tym egoizmie naszym dokładnie wie. I teraz zobacz, że w tym świetle, jak patrzysz na człowieka, to każdy jest do kupienia, tylko jest kwestia ceny. Bo każdy jest z natury, w sensie nie ze stworzenia, tylko z tytułu zranienia grzechem pierworodnym, każdy jest egoistą. I teraz zobacz, na jakiej zasadzie Żydzi mogą robić to, co robią, że moralnością steruje, że dla ratowania swojego życia mogę poświęcić drugie życie także Żyda. Dlaczego się na to godzą? No bo to i, i, i co to rodzi? To rodzi, że jeżeli jesteś w sytuacji zagrożenia, to wiesz, że drugi cię poświęci, ale jednocześnie jak ty w tej sytuacji jesteś, to dajesz sobie prawo, żeby poświęcić drugiego i nie masz żadnej, żadnego stytu, z tego, sumienie ci nie dygnie po prostu. Że gdyby Polacy jako katolicy robili to, co Żydzi dzisiaj robią z Palestyńczykami, to my byśmy tej traumy, w jakiej, no musielibyśmy nie wiem co zrobić. Po czymś takim. Znaczy pierwsze, że to by nas hamowało przed zrobieniem tego, co, co, yy, co robią Żydzi. Kiedy Polacy będą zdolni robić do tego, co robią Żydzi dziś w Palestynie? Kiedy? Kiedy się wyrzekniemy wiary i wejdziemy na bezbożność. Żydzi dzisiaj w Palestynie robią to, co Niemcy robili z Żydami w czasie wojny. Lepiej, doskonale. Lepiej, doskonale. A to wynika z tytułu sprawa egoizmu i świadomości, że każdy człowiek w którymś momencie to zrozumie. Dlaczego? Bo jest egoistą. Czy dla, dlaczego, dlaczego politycy usprawiedliwiają ten czyn Żydów? Bo się kierują egoizmem. Media, dlaczego? Bo się kierują egoizmem, niczym innym. Miłością własną, przeczącą Bogu. Stąd dalej czytam. Autor Naśladowania, Księga trzecia, rozdział dwudziesty siódmy, w ten sposób opisuje nieuporządkowaną miłość siebie. Chrystus, to znaczy Chrystus mówi: synu, za wszystko winieneś oddać mi wszystko, a w niczym już nie należeć do siebie. Pamiętaj o tym, że nic na świecie nie szkodzi ci tyle, ile miłość własna. Gdy miłość twoja będzie czysta, szczera, i w należne karby ujęta, nie ujarzmie cię żadne stworzenie. No ale jeżeli miłość taka nie będzie, ani czysta, ani szczera, to wszystko cię ujmie, jest tylko kwestia ceny i etapu, i w którym momencie. Jak nie w tym, to w tamtym, jak nie tak, to, to, na, to, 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 to na inny sposób. Jeszcze bardzo ważne jest, jeżeli ktoś się kieruje egoizmem, co się dzieje, że wszystko jest na sprzedaż, że dajmy na to, yy, jeśli Wojtyła nie był Żydem i się nie kierował egoizmem jako, jako cnotą, jako cnotą, to do czego człowiek, który nie panuje nad egoizmem, dochodzi? Że robi złe rzeczy, ale jak je usprawiedliwia? Dobrze, że zrobił to, na to w Asyżu zrobiliśmy to spotkanie, bo inaczej, nie wiem co, odetną fundusze, nie dadzą pieniędzy. W związku z tym zrobiłem, zrobiliśmy to dla was. To jest, ten, ten, ja nie, nie widziałem tego filmu, kiedyś mi był opowiadany i mną wstrząsnął, nie wiem, czy to był hollywoodzki film. Dwoje młodych ludzi, kochających się u początku swojego życia, nie wiem, czy są sakramentem małżeństwa, czy nie, czy nie. Czy, czy w każdym razie wchodzi w to stary człowiek, stary, zdeprawowany, zdegenerowany człowiek i zaczyna przekonywać kobietę, żeby zdradziła mężczyznę z nim, bo dzięki temu on zapłaci za to, co, co im jest do życia dzisiaj potrzebne. No oczywiście na pierwsze jest absolutnie nie, to jest niemożliwe. On odchodzi. Pamiętam, jak mi to było opowiadane, jak to tam jest, nie, nie znam tego filmu. I w którymś momencie między nimi zaczyna się jakaś taka dziać, że no a może jednak to by nic z tego złego nie było. No ja tylko, że tak powiem, ja tylko to zrobię, serca nie przyłożę, a pieniądz będziemy mieć. I, i w którymś momencie jest, nie wiem co, że ona, ona jego przekonuje, a potem on ją, no i, i się dzieje. Ale dlaczego, dlaczego ten człowiek z tą propozycją przychodzi? Dlatego, że jeżeli ktoś nie kieruje się wiarą, a Żydzi Jezusa Chrystusa odrzucili, to doskonale, tak jak diabeł, w rozumieniu doskonałe, na ile natura może nie, nie od strony absolutnej, rozumie naturę człowieka jako grzeszną, że każdy człowiek jest egoistą, czyli na każdego człowieka jest cena i każdy człowiek da się przekupić za określoną cenę. I od tej strony tylko katolik się nie da, jeżeli będzie wierny do końca we wszystkim. Teraz kiedyś czytałem, to nie było w żywotach świętych, o którymś tam z świętych czytałem z pierwszych wieków chrześcijaństwa, nie kapłanów, żołnierz jakiś.
Chcąc, chcąc go skłonić do grzechu, żeby, żeby się pokłonił bożkom, był powieszony, znaczy no wiadomo, wyrok był na niego wydany, ale chcąc jeszcze, żeby na koniec życia zdradził Chrystusa, przywiązano go jedwabnymi nićmi, czyli słabymi takimi, żeby, żeby mógł się zerwać. I w jego otoczenie puszczono nie byka, tylko, jak to ładnie tam w żywocie jest, nierządną kobietę, która coś tam przed nim robiła. To on sobie odgryzł język i tym językiem plunął w nią. No kto tak potrafi zrobić? Tylko ten, kto... Że, a mógł się zerwać. No po co by się zrywał? Nie? Tylko, tylko ten, kto się oprze na Bogu i nie chce zgrzeszyć. Czyli nie ma ceny, za którą, za którą da się, da się przekupić. Czy ten kawał, nie wiem, czy, czy wam był znany, yy, pamiętam z, z, z czasów szkoły, szkoły podstawowej, yy, dwóch Żydów deliberuje, co zrobić, co zrobić, żeby papieża yy, przekupić, żeby konsekracja nie była na winie, tylko na Coca-Coli. I dają, nie znacie tego, i dają pieniądze, dają pieniądze, no ale nie daje rady, dają więcej. Tam stawkę razy sto, razy tysiąc, razy milion, kwota jest. I na koniec tych dwóch Żydów to ile on im zapłaci? On, czyli to ile Chrystus im zapłacił, że jak na winie, to na winie. W każdym razie musimy, musimy sobie zdawać sprawę, że jeżeli ktoś nie kieruje się moralnością płynącą z przyjęcia prawdy, płynącej z chrześcijaństwa i łaski, to siłą rzeczy natura ludzka jest mu znana na ten sposób. Każdy człowiek jest egoistą. W związku z czym jak egoistę upokarzasz, czy mu robisz krzywdę, nie przeżywasz tego bardzo. Dlaczego? Bo wiesz, że jak nie ty jego, to on ciebie. Tylko katolik jest w stanie się zatrzymać. Ale musi żyć w oparciu o prawdę i łaskę. Inaczej też się sprzeniewierzy, dlatego każdy z nas jest testowany. Na różny sposób, w różnym czasie. I będzie przetestowany. I będzie przetestowany. Natomiast ważne jest tutaj to, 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 co Pan Jezus mówi. Chrystus mówi, synu, za wszystko winieneś oddać mi wszystko, a w niczym już nie należeć do siebie. Pamiętaj o tym, że nic na świecie nie szkodzi ci tyle, ile miłość własna. Gdy miłość twoja będzie czysta, szczera i w należne karby ujęta, nie ujarzmi cię żadne stworzenie.
Nie chciej pożądać tego, czego posiadać ci nie wolno, nie pragnij mieć tego, co może ci być przeszkodą i pozbawić cię wewnętrznej wolności. Dziwi mnie to, że nie poruczasz się mnie z całej głębi serca ze wszystkim, co możesz zapragnąć i posiadać. Czemu daremnie trawisz się smutkiem? Czemu się zbytecznie trudzisz? Trzymaj się mojego upodobania, a nic na tym nie stracisz. Jeśli uganiać się będziesz za tym lub owym, jeśli będziesz chciał być tu i tam dla schlebiania własnej wygodzie i zachciankom swoim, nigdy nie osiągniesz pokoju i nie uwolnisz się od udręczenia, bo w każdej rzeczy znajdzie się jakiś brak i na każdym miejscu jakiś przeciwnik. To samo naśladowanie, Księga Trzecia, rozdział pięćdziesiąty czwarty mówi również trafnie o różnych poruszeniach natury skażonej, która pozostaje skażona nawet po chrzcie. Natura chytra jest i wiele, wielu przynęca, usidla i oszukuje, a siebie samą zawsze ma na celu. Siebie samą zawsze ma na celu. Natura nie chce być podwładną i samowolnie ujarzmić się nie daje. Pracuje tylko dla własnej korzyści i baczy na to, jakie by zyski z innych ciągnąć mogła. Chętnie odbiera cześć i poważanie, obawia się zawstydzenia i wzgardy. Rada by mieć wszystko osobliwe i wykwintne. Ogląda się na rzeczy doczesne, oburza się na słowo najlżejszej od obrazy. Natura jest chciwa i chętniej bierze niż daje i lubi to, co jest własne i osobiste. Chełpi się z dostojnego miejsca, z wysokiego rodu, płaszczy się przed możnymi, pochlebia bogatym, na dolegliwości i niedostatek prędko się uskarża. Rada, by słuchać nowinek, chce wiele doświadczać zmysłami i pokazywać się na zewnątrz. Pragnie być widzianą i czynić to, co budzi, co budzi podziw i pochwałę. Zwróćmy uwagę, jak kiedyś mówiliśmy, czy słyszymy ludzi, yy, którzy mówią, ja tego bym nigdy nie zrobił, ja siebie znam. Żeby siebie znać, trzeba najpierw dobrze znać naturę człowieka skażoną przez grzech pierworodny. Jak ktoś tej perspektywy nie bierze pod uwagę, albo ją wprost odrzuca, albo nie ma o niej zielonego pojęcia, czy odrzuca perspektywy wiary i grzechu pierworodnego, nigdy nie zna człowieka inaczej jak egoistę. I albo z tego powodu egoizmu będzie go wykorzystywał, albo będzie mu przeczył, wówczas będzie kwietystą. Dobry człowiek. No bo do któregoś momentu człowiek będzie dobry, tak długo jak jego interes jest niezagrożony. Ale jak będzie, to nie ma trudności.
Jeszcze ostatni akapit jest łaska zaś nie dba o ciekawe, czyli tutaj, że żeby znać siebie, trzeba znać naturę człowieka. I jaką naturę musimy w tym świecie znać? Musimy, w tym świecie bytujemy jedyni jako mężczyzna albo kobieta, chyba że ktoś jest zboczony i coś ze swoją płciowością czyni wbrew tejże, tejże płciowości. I to musimy o sobie wiedzieć. Czyli, że muszę znać siebie z perspektywy natury, czyli wiedzieć o sobie jako mężczyzna, ale żeby wiedzieć o sobie, żyję w świecie, w którym są i mężczyźni, i kobiety. Jestem z ojca i matki, a nie z samego ojca, nie z dwóch ojców, nie z dwóch matek, bo z tego ludzi nie ma. Czyli muszę znać naturę człowieka z perspektywy natury, męs- natury człowieka, natury męskiej, natury yy, żeńskiej i do tego dopiero jest to, co jest znaniem siebie, swoje życie, rodzina i tak dalej, i tak dalej. Żeby znać siebie. Jak ktoś mówi, ja bym tego nigdy nie zrobił, ja znam siebie. Uważać, jak takich ludzi słyszę. Nic nie wie o sobie. Nic nie wie o sobie. Łaska zaś nie dba o ciekawe wieści i nowości, uczy zmysły poskramiać, próżnej chluby i okazałości unikać, uczynki godne podziwienia i pochwały skromnością pokrywać, a w każdej rzeczy, w każdej umiejętności szukać pożytku duszy, tudzież czci i chwały Bożej. Łaska ta jest światłem nadprzyrodzonym, szczególnym jakimś darem Bożym, właściwą cechą wybranych i zadatkiem wiecznego zbawienia. Ona to odrywa człowieka od rzeczy ziemskich i wznosi aż do zamiłowania rzeczy niebieskich, a zmysłowego w duchowego przemienia, zmysłowego w duchowego przemienia. A przeto im bardziej człowiek powściąga i zwycięża naturę, tym łaska obficiej na niego zlewać się będzie i pod wpływem codziennych swych nawiedzeń odnowi całego wewnętrznego człowieka na obraz i podobieństwo Boże. Wśród nas w kaplicy, do której przychodzicie, jesteśmy, kogo spośród nas znacie jako człowieka, u którego symptomy są, widać, że jest człowiekiem, który jest przekształcony, przekształca się z zmysłowego w duchowego człowieka. O kim byście tak pomyśleli, powiedzieli? Że w nim widać, że się przekształca z zmysłowego w duchowego. Ona to odrywa człowieka od rzeczy ziemskich i wznosi aż do zamiłowania rzeczy niebieskich, a zmysłowego w duchowego przemienia.
Precz z egoizmem, a nie utylitaryzm, czyli że, że, że jedynie egoizm powściągać, a sam w sobie jest dobry, nie jest czymś złym. Czymś złym. Albo kwietyzm. Tak jestem bezinteresowny, że cóż mnie tam niebo obchodzi. Dobrym można być w każdej religii. No proszę bardzo. No proszę bardzo. Gdyby dobry można było być w każdej religii, to Pan Jezus nie umierałby za wiarę, którą nam ogłosił. Powiedziałby, by, by macie być dobrzy, a nie kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Także nigdy w jakichś takich tych rozmowach, jak się toczą nieraz przy stole, gdyby ktoś mówił, że egoizm jest czymś dobrym, bo jest związany z naszą naturą, to nie mówi zgodnie z tym, co nam mówi wiara. Egoizm jest nieuporządkowaną miłością własną, nie jest wypełnieniem przykazania miłości samego siebie, bo, po, bo miłość samego siebie, którą nakazuje nam Chrystus, jest umiejscowiona, że najpierw mam miłować Boga, a potem jestem ja. Natomiast egoizm jest umiłowaniem siebie bez Boga, wbrew Bogu, przeciwko Bogu. Postawienie człowieka powyżej Boga. Powyżej Boga. I Pan Bóg może być, cały czas jest miejsce. W posoborowie cały czas jest miejsce dla Pana Boga. Cały czas jest miejsce. Ale już nie ponad człowiekiem, tylko człowiek ponad Panem Bogiem. To jest egoizm. Sobór Watykański drugi to jest zatwierdzenie egoizmu jako drogi uświęcenia. To jest, no to jest, to jest od diabła. Posoborowie jest zaaprobowaniem drogi egoizmu. Proste owocem posoborowia jest nowy kult. Nowy kult stawia w pierwszej kolejności człowieka w miejsce Boga. Z czego to płynie? Z egoizmu. Co to hołubi? Egoizm. To się nie może Bogu podobać. I się nie podoba. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam.
Oddam. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.